Witajcie kochani w kolejnym filmiku ze zdrapkami. Dzisiaj przychodzę do Was z 5 różnymi zdrapkami za 5 zł. I mamy to Mikołajka, plastermiodu, elektryczny cash, na tropie kasy oraz nie czas umierać. Więc zobaczymy, może uda nam się coś wygrać, także trzymajcie kciuki i idziemy drapać. Ok, ja nigdy tych zdrapek wcześniej właściwie w większości nie miałam, także zacznę może od tej nie czas umierać. I mamy tu numer 43. Znajdź kokardkę pod warstwą ścieralną i wygraj kwotę, a w bonusie mamy znaleźć pik. Ok, czyli drapiemy i szukamy tej kokardki. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. I mam nadzieję, że ta kokardka się pojawi. Mamy kask. Ja nigdy tej zdrapki jeszcze nie miałam, więc zobaczymy. I mamy... A to jest muszka, bo ja myślałam, że kokardka. I mamy muszkę, czyli prawdopodobnie już wygraliśmy 5 zł zwrocik. Mapa, lornetka, motor. Więc powiem Wam, że całkiem dobrze nam się zapowiada. Kapelusz i ostatni symbol to świat. Ok, sprawdzamy bonus, czy jest ten pik. Co mi się ciężko w ogóle trzyma tą zdrapkę. I w bonusie są okulary. Jakby był pik, to byśmy od razu wygrali dwie dyszki. Sprawdzam, co jest pod muchą. Mamy piąteczkę. Poszukam jeszcze tych kontrolnych. Nie wiem, szczerze mówiąc, gdzie one są w tej zdrapce. Ale zaraz się znajdą. Coś mi dzisiaj nie idzie to drapanie. Coś nie widzę w ogóle tych kontrolnych. O, tu są z boku, ok. Ok, prawie musiałam wszystko wydrapać, bo one były tu aż ukryte. Ale jeszcze powinno być chyba jedno, więc zaraz zobaczę. O, jest. Ok, nieźle poukrywali te kontrolne. Także mamy już pierwsze 5 zł, więc fajnie. Ogólnie wkład to był 25 zł. Teraz mamy na tropie kasy. Mamy tu wygrywające liczby, musimy je znaleźć lub znaleźć lupę i wygrywamy przypisaną do niej kwotę. Także sprawdzam nasze liczby.
Tej zdrapki też nigdy nie miałam. 24, 1, 3 i to jest zdrapka numer 45. Tam mieliśmy 43. I szósteczka. Dobra, to sprawdzamy. 27, 13. My mamy prawie same małe. 31, 9, 4 bardzo blisko. 25 też. 11, 26 i dwie ostatnie, 23 i 30. Niestety, ale nie udało nam się. Jeszcze poszukam kontrolnych, chociaż tak, są różne. No niestety ta okazała się pechowa. Następna zdrapka to elektryzujący cash. W bonusie mamy znaleźć taką żaróweczkę i przypisaną kwota wygrywa, ale najpierw zaczniemy od naszych wygrywających liczb. Bonus zostawimy sobie na później. O, bardzo fajnie się tą zdrapkę drapie, nie jest tak głośno jak tamta. 33, 36, 35 i w ogóle to jest zdrapka numer 45, prawie wszystkie w takich samych numerkach. Nie wiem, taki zbieg okoliczności. I 9. To chyba tyle, nie ma więcej chyba liczb. Jeszcze sprawdzę. Nie, okej, są 4. Także szukamy. Mamy 12, 37, no blisko, blisko. Następnie mamy jakąś zbyt dużą, 40. Ok. Dwójka i 28. Następny rządek. 8 obok. 31 też nie mamy. 30. Trójeczkę, no niestety mamy dziewiątkę i ostatnia szansa to 11, niestety. No ale jeszcze sprawdzę ten bonus, może akurat nam się uda. No i tu był ananas, no niestety. Sprawdzę jeszcze te kontrole, jak mi się uda znaleźć.
No nie widzę tych kontroli, powiem Wam. No nieważne, ale tak tutaj nic nie mamy. Także druga zdrapka okazała się pechowa. No dobra, może teraz przejdźmy do Mikołaja. Może on nam coś tu sypnie grosze. Mamy znaleźć wygrywającą liczbę lub choinkę. Wtedy wygrywamy przypisaną do niej kwotę. Także sprawdzamy, jakie nasze są liczby. 30, 4, o, gdzieś daleko te liczby 1 i ostatnia to 12. Ok, czyli szukamy tych liczb. Mamy 14, 21, 31, trójeczka i dziewiątka. I ostatni rządek to jest 12. O, i mamy <laughs> 12. No i tu już odkryłam, że jest to 5 zł. Także fajnie. Dobra, sprawdzamy dalej. Dwójeczka, szóstka. Może jeszcze choinka nam się trafi. Fajnie by było, ale wątpię. I ostatni 17. Ok, czyli mamy tutaj kolejne 5 zł, także super. I kontrolne to E, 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 E. Tak, zgadza się. No to mamy już dyszkę na plusie, a jedną na minusie. Ok, kolejna zdrapeczka. Jest to plastermiodu, który też już kiedyś miałam. I tutaj w bonusie, jeżeli będziemy mieli pszczółkę, to mamy 25 zł. I mamy mieć trzy identyczne symbole i wygrywamy daną kwotę. Także zobaczymy, co z tego będzie. Kiedyś miałam, ale tą taką, to jest ze wznowienia, tą drugą. Kwiaty, gwiazda i korona. Ok, następna gra to tęcza. I to jest numer 50 w ogóle z tej zdrapki. Portfel, tęcza i mogłaby być. No niestety złoto. Mamy diament, kwiaty, diament. No fajnie by było, że coś się tutaj trafiło. Złoto i korona. No niestety. Dobra, czwarta gra. Bank, Tęcza. Konięczynka. No, mam nadzieję, że coś tu nam jeszcze wyjdzie. Monety, nie, ul. <laughs> Nie wiem, czemu widziałam tu monety. Dobra, następnie mamy, teraz mamy monety i bank. No dobra, jeszcze 3 gry. Mam nadzieję, że coś tam się trafi. Save, plik, gwiazda, podkowa i gwiazda. No niestety. Następnie mamy plaster, plik, bank i podkowa. I ostatnia szansa. Monety, koniczyna, czyli już nic tutaj nie mamy. No i sprawdzamy bonusik i mamy gruszkę. Więc drapka też się okazała niestety, ale pechowa. Szkoda. Jeszcze tutaj dodrapię sobie, ale nie widzę tej kontroli, no ale mamy też pechową. Więc wygrały tylko Mikołaj i Nie czas umierać, te dwie. Więc mamy dyszkę do odbioru lub do wymianki, więc bardzo fajnie. Ja już nie będę odwracać kamerki, bo zbyt długo by to trwało, ten filmik, więc życzę Wam, kochani, miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!